Cześć. Dzisiaj będzie trochę inaczej. Trochę jak na Dzikim Zachodzie. Dlaczego? Zaraz zrozumiecie. Wyobraźcie sobie samotnika. Faceta, który wyrusza w niebezpieczne misje, by złapać tych, których inni nie potrafią znaleźć. Brzmi znajomo? To właśnie łowca głów, oryginalny HeadHunter. Ale spokojnie, ja nie noszę kapelusza i nie poluję na uciekinierów. Nie używam broni, a moja praca jest zdecydowanie mniej brutalna. No przynajmniej w teorii. Jednak to porównanie do Dzikiego Zachodu nie jest przypadkowe. Wiele osób nadal myśli, że headhunterzy to tacy współcześni bounty hunters, wyciągający ludzi z firm bezlitośnie, bez zasad. Ale czy tak jest naprawdę? Czy jesteśmy złymi kowbojami na współczesnym rynku pracy? A może po prostu robię to, co każdy headhunter powinien? Łączę ludzi z idealnym miejscem pracy. Już za chwilę wam o tym opowiem, ale uprzedzam, to nie będzie kolejny filmik motywacyjny czy promocja kursu H R. To będzie szczera, osobista spowiedź headhuntera. Teraz wróćmy do rzeczywistości. Headhunterzy to nie bohaterowie westernów, nie gonimy ludzi po biurach, nie wyciągamy ich na siłę z firm. Nasza praca polega na czymś zupełnie innym, na znajdywaniu odpowiednich ludzi do odpowiednich miejsc pracy. Owszem, czasem słyszę zarzuty.
Wyciągacie ludzi z firm, psujecie rynek.
Ale czy rzeczywiście tak jest? Spójrzmy na to z innej strony. Najczęściej to kandydat pierwszy daje sygnał, że chce zmienić pracę. Choćby po cichu.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Szczególnie w takich branżach jak systemy E R P, gdzie wszyscy się znają, a środowisko jest bardzo hermetyczne. W takich sytuacjach moja rola staje się kluczowa. Dla kandydata jestem bezpiecznym pośrednikiem. Dzięki mnie nie musi sam szukać pracy i ryzykować, że ktoś, kto nie powinien, dowie się o jego planach. A poza tym znam się na rekrutowaniu, więc kandydat może liczyć na idealnie dopasowaną ofertę.
Co nieco po trawie.
Dla nowego pracodawcy to wygodne i bezpieczne, bo cała rekrutacja jest przeprowadzona w tak zwanych białych rękawiczkach, co pozwala pracodawcy zachować czyste sumienie. Headhunter bierze na siebie całą brudną robotę. Właśnie w tym tkwi prawdziwa wartość mojej pracy.
No dobrze.
Teraz przejdźmy do etyki. I tutaj dochodzimy do kluczowego pytania. Czy moja praca jest etyczna? Często słyszę zarzuty,
Headhunterzy psują biznesy, wyciągając kluczowych pracowników.
ale prawda jest taka, że nikogo nie zmuszam do zmiany pracy.
Proszę?
Owszem, moja rola polega na dotarciu do właściwych ludzi, nawet tych, którzy pracują u konkurencji. To część mojej pracy, coś co można nazwać brudną robotą. Dlatego mówiłem o białych rękawiczkach.
Jeśli pracownik odchodzi, to dlatego, że chce. Nikt nie podejmuje takich decyzji bez powodu. I właśnie tutaj pojawia się kluczowe pytanie. Co firma mogła zrobić, żeby ten pracownik został? To, co robię, to nie wyciąganie. To łączenie ludzi z miejscami, w których mogą się rozwijać. Kandydat ma dostęp do nowych, często niedostępnych ofert pracy. Firma zyskuje pracownika. Czy to nieetyczne? A może to po prostu odpowiedź na realne potrzeby rynku? Działalność headhunterów czasem budzi kontrowersje, ale chcę, żebyście spojrzeli na naszą pracę z innej strony. Nie jesteśmy złymi kowbojami, którzy niszczą RynekPracy. Jesteśmy rekruterami i mediatorami, którzy pomagają kandydatom i firmom znaleźć to, czego potrzebują, zwłaszcza w sytuacjach, gdy inne metody zawiodły. Jeśli zastanawiasz się nad etyką mojej pracy, pomyśl, czy to naprawdę jest powodem odejścia pracownika?
HeadHunter.
A może problem leży w tym, dlaczego pracownik szuka zmiany? Ja tylko pomagam mu znaleźć miejsce, w którym będzie mógł się rozwijać. Jasne, zdaję sobie sprawę, że to temat rzeka. To, o czym mówię, to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Na koniec mogę dodać jedno. Etyka w rekrutacji nie jest czarno-biała, a punkt widzenia zawsze zależy od punktu siedzenia. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film dał Wam nowe spojrzenie na pracę headhuntera i na to, jak wygląda etyka w rekrutacji. A teraz Wasza kolej. Czy kiedykolwiek mieliście kontakt z headhunterem? Co sądzicie o ich pracy? Czy uważacie ją za etyczną? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich kulis z branży rekrutacyjnej, zostawcie subskrypcję. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.